Trójką. Raz, dwa, hop, a ja mu zabieram nogę na zewnątrz. Tak? W momencie bicia. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Wiecie, co będzie bite, tak? Wchodzicie trzema ciosami. Partner ma was wyciąć, ale wy nie zabierajcie nogi. Tak? Dajcie się wyciąć. Waszym zadaniem jest uderzyć trzy ciosy. Nic więcej. Tak? Od przedniej lub od tylnej ręki. Ja z tej formy, gdzie partner wchodzi, hop, hop, zabieram nogę. Po prostu zabieram nogę na zewnątrz. Tak? Nic więcej. Oczywiście nie zostawiam tej sytuacji tak, jak jest. Partner wchodzi tą trójką. Raz, dwa, trzy. I teraz poczekajcie. Przypuśćmy, rozciągnąłem pozycję. Hop. Tak? Wchodzę wtedy. Na przykład podbródek, sierp, sierp, hop. I wchodzę na przykład na drugą nogę. Tak? Rozciągnąłem tą nóżkę, hop. Mogę włożyć na przykład od razu kolanko. Tak? Tu wy musicie sami zobaczyć, jak partner poleci. Bo może polecieć noga, ale on może zostać tu. Czyli wtedy hop i cofam nóżkę. Jeżeli poleci głową za nogą, to wtedy to kolanko. Lub, tak jak powiedziałem, jest wycięcie hop i jest wtedy na przykład podbródek, tak? Raz, dwa, trzy. Mogę włożyć kolanko, mogę jeszcze raz rozciągnąć na jedną lub na drugą, tak? Najważniejszy jest timing wejścia w ręce, czyli partner wchodzi. Hop, mogę tu już wejść, tak? Mogę tu wejść.